Niedziela Palmowa, zwana Niedzielą Męki Pańskiej, rozpoczyna Wielki Tydzień. W Polsce obchodzona jest od średniowiecza. Tego dnia wierni przynoszą do kościoła palemki, symbol odradzającego się życia. Zwyczaj został ustanowiony na pamiątkę przybycia Chrystusa do Jerozolimy. Wierni przychodzą do świątyń z palmami, aby je poświęcić oraz wziąć udział w procesji.
I ziemia są wypełnione, są wypełnione Tobą.
Niedziela Palmowa rozpoczyna rozważanie najważniejszych tajemnic związanych z męką, śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, zgodnie z wolą papieża Jana Pawła drugiego, w Niedzielę Palmową obchodzony jest też Światowy Dzień Młodzieży.